Jaki styl S jest? Do tej pory już całkiem sporo sobie o nim opowiedzieliśmy, zobaczyliśmy go w kontaktach z innymi rodzajami osobowości, natomiast zdecydowanie podkreślić go możemy tym, że jest najmilszą osobą na świecie. Oczywiście, że jest to generalizowanie i oczywiście jednak musimy brać pod uwagę, że ktoś taki nie musi od razu dla nas być tą najmilszą osobą na świecie, zwłaszcza jeśli dopiero co się z tym człowiekiem poznaliśmy. To znaczy, jeśli widzimy jego relacje z jego bliższymi znajomymi, bliższymi niż my jesteśmy, to możemy wręcz czuć taką pewną zazdrość, bo widzimy taką osobę bardzo ciepłą, bardzo pomocną, bardzo sympatyczną, która z innymi wita się w jakiś taki, powiedzmy, bardzo ciepły sposób, jakieś uściski tam zachodzą, natomiast kiedy przychodzi do tego, żebyśmy my się z tą osobą przywitali, no to ona po prostu podaje nam rękę. Oczywiście jest to normalne w naszej kulturze, no bo nie musimy się ściskać z każdym, zwłaszcza jeśli go nie znamy. Natomiast chodzi mi o ten taki mocny kontrast tego, że ten człowiek w stosunku do swoich bliższych znajomych jest od razu dużo bardziej ciepło nastawiony w kontakcie, a nas może przez pewien czas, że tak powiem, skanować, obserwować. Obserwować z dystansu, a więc nie okazywać nam takiego samego ciepła jak tym wszystkim pozostałym. Nie martwmy się jednak, dajmy temu człowiekowi szansę i niech on może dać nam szansę, to już w niedługim czasie prawdopodobnie również będziemy mieć z tym kimś całkiem fajne relacje, dlatego że on przede wszystkim sam będzie do tego dążył. Jako że jest to człowiek, który jest bardzo miły, to jest też lojalny. O tym sobie już w pewien sposób mówiliśmy, kiedy były cechy kontrolowane i niekontrolowane, a więc tam była między innymi cecha, że on jest oddany, oddany jakiejś sprawie, oddany jakimś osobom, a więc jest lojalny, czyli możemy zakładać, że jeśli już raz zawiążemy z nim jakąś więź, to ta więź dla niego będzie dużo ważniejsza niż wiele innych aspektów, jakichś korzyści, które on mógłby mieć, gdyby na przykład miał nas porzucić w jakimś temacie. Posłużmy się znów jakimś takim firmowym troszeczkę bardziej przykładem i załóżmy, że nasz kolega Sebastian dostaje właśnie jakąś fantastyczną ofertę pracy. Może się okazać, że Sebastian, który jest cenionym fachowcem, nie odejdzie z naszej firmy do tej innej, gdzie dostał tą świetną ofertę, dlatego że on jest lojalny. On wie, że my tutaj mamy swoje problemy, on z nami już te problemy nieraz przerabiał. To jest człowiek, który jest częścią naszego zespołu, ale i częścią naszej społeczności, więc dla niego zdecydowanie bardzo ważnym elementem będzie nie tyle nawet wypłata, czy jakieś dogodniejsze warunki pracy, jak na przykład, nie wiem, krótsze dojazdy, cokolwiek, czy prestiż. Dla niego ważniejsze będzie to, czy opuści fajny zespół, nawet jeśli tam ktoś mu obieca, że też będą fajni ludzie, to on jednak nie będzie chciał sprawić zawodu tym, z którymi związał się już przez jakiś czas. Lojalność generalnie bywa dość bezcenną cechą, jednak musimy też pamiętać, że jeśli ta osobowość S się nie kontroluje, to może być lojalna troszeczkę przesadnie, czyli właśnie w miejscu, w którym nie do końca jest jej tak naprawdę dobrze z jakiegoś względu, może chcieć pozostawać ze względu na to właśnie, że nie chce opuszczać ludzi, nie chce wyjść na kogoś niesłownego, mimo że wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że naprawdę powinna zmienić już to miejsce na jakieś lepsze dla niej. Dlatego polecam zdrowy rozsądek, zdystansowanie się i zrobienie sobie takiej być może nawet papierowej tabelki, w której rozpatrujemy plusy i minusy danej sytuacji, tak, żeby nie czuć się źle z pewną zmianą, która najwidoczniej już chyba jest konieczna. Jest to człowiek zgodny i jednocześnie biorący pod uwagę dobro innych. Jeśli jest zgodny, no to będzie chciał robić tak, kontrolując się, ażeby wszystkim było dobrze, żeby to było zawsze wspominany win-win situation, żeby nikt nie wyszedł przegrany z danej jakiejś dyskusji, rozmowy, jakiejś negocjacji. Natomiast on, biorąc pod uwagę dobro innych, może być świetnym negocjatorem, właśnie niekoniecznie jak atakujący styl D, który wmusi komuś swoje rozwiązanie, niekoniecznie jak styl I, który okręci wszystkich wokół siebie jakąś fantastyczną wizją, bo to wszystko później może się zemścić. U stylu D może się okazać, że ktoś coś przyjął na szybko pod wpływem jakichś silnych emocji, takich typu właśnie chcę mieć tego człowieka już z głowy, on mi to wmusił, tak naprawdę ja tego nie chcę, a styl I może roztaczać czary, które później pryskają, natomiast styl S może świetnie przejrzeć drugiego człowieka, przeczytać go, zwłaszcza jeśli zna DISC, i stwierdzić, jakie są jego prawdziwe potrzeby, jakie jest jego dobro po jego stronie i zwrócić na to uwagę. Nawet wprost o tym powiedzieć. Albo zaproponować coś takiego dość zaskakująco, że słuchaj, czy nie moglibyśmy ci pomóc z tym i tym, dlatego że uważamy, że masz z tym pewien problem. I słuchaj, jak my ci to załatwimy, to może ty byś się troszeczkę też ugiął do nas, bo my potrzebujemy tego i tego, a to, co ty masz, no nie do końca nam odpowiada, na przykład jest za drogie. Zatem takie negocjacje oczywiście mogą wyglądać dużo bardziej spektakularnie, dużo bardziej zaawansowanie, ale to jest człowiek, który przede wszystkim może je przeprowadzić w sposób dla niego naturalny. To, czego inni nie wezmą pod uwagę, to on właśnie będzie od tej strony do takich rozmów, negocjacji, do takiego planowania podchodził, bo będzie myślał przede wszystkim właśnie, czy wszyscy będą zadowoleni z tą daną kwestią. Jak już sobie powiedzieliśmy, że styl S uwielbia kończyć zadania, no to należy zauważyć, że nie lubi ich zaczynać. Już mówiłem o moim koledze, który zwykle nie wyrywał się pierwszy do robienia jakichś rzeczy, do jakichś inicjatyw, pomimo że wydawał się przez to leniem, poproszony robił niewiarygodną ilość roboty. I to jest taka trochę ciekawa cecha, która o dziwo jest wspólną cechą z osobowością D. No przecież one są po przeciwnych stronach okręgu DISC. Tymczasem wiąże je to, że D wykona niewiarygodną ilość roboty, tyle że troszkę z innych przyczyn i troszkę nie zwracając uwagi na to, że powiedzmy zarżnie się robiąc to coś, ale on musi dojechać do celu i on to będzie robił też szybko. A osobowość S będzie robić coś bardzo powoli, robiąc to całymi dniami, tam gdzie osobowość D już by to dawno skończyła, czasami niezbyt dokładnie, czasami nie zwracając uwagi na wiele detali. Natomiast tutaj osobowość S będzie wykonywać też tę niewiarygodną ilość roboty, tylko że bardzo powoli, właśnie z takich pobudek, że nie wie, czy to już wszystko, nie wie, czy zadowoli tego, dla kogo to robi, czy on nie będzie jakoś urażony i tak dalej. Zatem właśnie, jeśli jest to ktoś, kto jest świetny w kończeniu zadań, ale niezbyt dobry w ich zaczynaniu, to musimy znów pamiętać o tym, że jeśli mu coś zlecamy, to może on to całkiem naturalnie przyjmie, natomiast musimy to zlecić też w odpowiedni sposób, czyli pamiętajmy, nie poganiając, ale wskazując konkretne terminy, konkretny zakres jakiegoś działania. Ja tu się oczywiście tak odnoszę dość ogólnikowo, żebyście pamiętali, że nie chodzi mi tylko i wyłącznie o pracę. DISC się świetnie sprawdza w życiu prywatnym, w jakichś zadaniach kontekstowych, w jakimś hobby. Zatem jakieś działania powinny mieć swoje ramy i później pingujemy tego człowieka tak, żeby mu przypominać się delikatnie o tym, żeby on nie wszedł w to swoje takie przesadne grzebanie się w jakimś temacie tylko po to, żeby nas zadowolić. I teraz uwaga, tu może jeszcze wejść ten problem, o którym wspominałem, czyli może ten ktoś wziął już na siebie za dużo zadań. I tak naprawdę, kiedy my go pingujemy, to on już w tym momencie fizycznie nie będzie w stanie zrobić tego czegoś, ale będzie się wstydził do tego przyznać, no bo już mówiliśmy sobie, jaki ten charakter S jest pod tym względem. Zatem dobrze jest już od samego początku upewnić się, mówiąc mu: Sebastian, czy aby na pewno dasz radę? Czy aby na pewno nie bierzesz na siebie za dużo? Masz tam jeszcze coś do zrobienia, czy możemy na ciebie stuprocentowo liczyć? Kiedy on to podejmie, Też warto, żeby po swojej stronie pamiętał to, co już mówiłem, czyli o byciu asertywnym. A żeby powiedział komuś, słuchaj, ale ja już się zobowiązałem i ja muszę dotrzymać słowa, ktoś na mnie bardzo mocno liczy, więc ja teraz nie mogę ci pomóc, ale możemy spróbować później, mogę ci spróbować zawołać kogoś do pomocy, może damy radę to zrobić innym razem, cokolwiek, tylko byleby właśnie dało się na tym człowieku polegać. Cóż nam po kimś pomocnym, wspierającym, po kimś, kto jest świetny w kończeniu zadań, jeśli on tego po prostu nie może zrobić. Dziękuję Wam za wysłuchanie tego odcinka. Możecie jeszcze sprawdzić, czy nie ominęły Was inne w tej tematyce i zapraszam Was oczywiście do kolejnych. Trzymajcie się, cześć!